Sukcesem zakończył się pierwszy leszczyński piknik naukowy. Przez 2 dni na terenie inkubatora przedsiębiorczości skorzystać można było z wielu atrakcji, które czekały zarówno na dzieci, jak i dorosłych. Eksperymenty związane z prądem prezentował Wydział Fizyki Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Testujemy kandydatów na rycerzy Jedi dla Spielberga, czyli robimy tutaj pokazy z mieczami świetlnymi. Tak? Tylko jeden kandydat już tutaj nam odpadł w przedbiegach, tak? Odpadł w przedbiegach. <laughs> Spróbujemy pokazać. Tutaj świeci, a tutaj nie świeci. Czyli mam moc. Ja spróbuję może jeszcze z kolegą razem. Weź złap za miecz. Spróbujemy się tu połączyć.
Był też eksperyment z ogórkiem w roli głównej.
Ogórek konserwowany, ogórek małosolny, ogórek babuni.
Ale co się dzieje z tymi ogórkami?
Ale nie, to pani sobie wybierze. To co pokażemy co? Babuni może, tak?
Bardzo proszę.
Ogórek babuni, dobrze. To jest ogórek babuni. Spróbujemy. Patrzymy tutaj, tak? Jest trochę za jasno, ale jakby to było w bardziej zaciemnionym pomieszczeniu, to po prostu inaczej mówiąc, jeśli w domu nam się przepali żarówka i mamy ogórki babuni albo jakieś inne kiszone, to oczywiście możemy zamiast...
Ale czy to jest też sposób na szybką kiełbasę z grilla?
To jest na szybką przypaloną zupę ogórkową sposób.
Na pikniku naukowym wystawiały się szkoły ponadgimnazjalne z Leszna, m.in. Zespół Szkół Rolniczo-Budowlanych.
Pokazujemy wiązania, które wykonujemy w budownictwie. Dzieci dostają zadania, z klocków próbują ułożyć właśnie murki, ścianki i coś tego typu. Zazwyczaj tu przychodzi właśnie dużo dzieci, cały czas ktoś próbuje. Zaczynają od najłatwiejszych zadań, później przechodzą do tych trudniejszych, też do narożników i różnych tego typu rzeczy.
Jak sobie radzą?
Bardzo dobrze sobie radzą.
Matematyczne łamigłówki przygotowali uczniowie trzeciego liceum ogólnokształcącego. Cukiereczka zdaje się za co dzisiaj?
Za dobrze rozwiązane zadania.
Czego te zadania dotyczą?
Do pytania doczytałem, to jest ogólnie poziom taki podstawowy, coś takiego, podstawka. I chodzi o to, że aby przestawić jeden patyczek, żeby utworzyć prawidłowe równanie.
Podczas pikniku można było założyć alkogogle i sprawdzić, jakie jest widzenie osoby będącej pod wpływem alkoholu.
Co niektórzy, nie mając poczucia odpowiedzialności po użyciu alkoholu, mogą sprawdzić to bez alkoholu, a najlepiej obserwujemy to na podstawie zabawy dzieci, które to świetnie wykorzystują tą sytuację, a pokazuje, że człowiek bez spożycia dodatkowych tam używek może być też niebezpieczny, szczególnie znajdując się po prostu w aucie za kierownicą.
Widziałam po prostu coś tam, jakieś kształty, ale nie były tak, jak powinno się to widzieć, więc wrażenie takie.
Czyli taki jakby mętny wzrok,
Tak, mylący bardzo.
Dodajmy, że piknik był inauguracją działań Leszczyńskiego Centrum Nauki.